Siemanko, z przyczyn technicznych wjeżdża dzisiaj wyjątkowo odcinek gadżetów z Chin zamiast lifehacków, ale jest bardzo fajny, także życzę wam miłego oglądania. Stuwa, bańka, czy też po prostu 100 zł. W jednym przypadku to dużo, a w innym niekoniecznie. Wszystko zależy od tego, na co ją wydamy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam propozycje gadżetów do 100 zł, które możecie kupić za właśnie taki banknot. W tym celu wydałem kilkaset złotych na najfajniejsze, najcudowniejsze i najciekawsze gadżety, które wybrałem, zamówiłem i które dziś przetestujemy. Tak więc pamiętajcie o tym, by zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z takimi i kolejnymi odcinkami i zostawcie pod tym łapeczkę w górę. Po gry i sprzęt w najlepszych cenach zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz... What? Zaczynamy. Gadżet numer 1. Zaczniemy od czegoś naprawdę fajnego, chociaż wszystkie gadżety dziś są fajne, ale ten szczególnie przypadł mi do gustu. Zapłaciłem za niego 56 zł, więc niecałe 4 dyszki zostały jeszcze na ruchy na mieście. Wiecie jak jest, trzeba robić ruchy. A jest to miniaturowy i bardzo cienki telefon komórkowy. To, co znajdziemy w środku pudełka, to instrukcja, kabelek i oczywiście sam telefon, który wygląda właśnie tak.
Trochę jak kalkulator.
Ale da się z niego dzwonić. Nazywa się Kartfon, a producent twierdzi, że jest to pierwszy tak cienki telefon na świecie. No to porównajmy. To jest jego grubość. Tutaj mamy grubość jednej karty. W mojej ocenie jest mniej więcej grubości 5 takich kart, a co za tym idzie, powinien zmieścić się do naszego portfela, więc sprawdźmy. Tu mamy portfel, no i zobaczmy. Do tej kieszeni mieści się bez problemu. Portfel da się zamknąć, a telefon w środku, no, jak widzicie, jest niewidoczny. Tylko lepiej pamiętać, żeby go zablokować, tak więc włączmy go i zobaczmy jego możliwości. Tu jest włącznik i włączył się. Welcome! No witam serdecznie. Ten dźwięk! Ej, to nie jest czasem dźwięk z Nokii?
Chyba tak, taki oldschoolowy.
Taki bardzo oldschoolowy, powiedziałbym. Wejście na kartę SIM jest tutaj, a chroni je taka gumowa zaślepka. I SIMka włożona. Mamy szukanie sieci i mamy sieć wykrytą. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą trzeba zrobić. Przy każdym nowym telefonie. To jest mój dzwonek! Wczujcie się w beat. Jest idealny. Takiego dzwonka potrzebujemy. A jak już mamy simkę i dzwonek, to teraz ktoś musi do nas zadzwonić, żeby zobaczyć, czy przez to dobrze słychać. Tak więc, siemanko, witam wszystkich serdecznie. Oprócz tego, że mam tutaj dużo różnych okularów, to mam też miniaturowy telefon, który w tej chwili testujemy. Poniżej macie na niego numer, także dzwońcie, kto się dodzwoni, będzie na odcinku. Pamiętajcie o tym, by śledzić mojego Instagrama, żeby łapać się na takie akcje, a my zobaczmy, jak szybko ktoś do nas zadzwoni. I poszło. Chyba w szkole wszyscy. Już tak z minuta minęła. O! O, ktoś dzwoni! O, to do mnie! Myjnia helikopterów, słucham. Halo?
Przepraszam, pomyliłem się. Przepraszam, pomyłka.
Pomyłka, tak, to jest myjnia helikopterów. <laughs> Działa! Dobrze go było słychać! <laughs> Ja chcę jeszcze raz. Koleje Śląskie, słucham. Koleje Śląskie, słucham. Halo? Słucham? Halo?
A nie, to przepraszam, przepraszam, najmocniej pomyłka mała.
A przepraszam również. <laughs> Do 3 razy sztuka, o. Szkoła podstawowa numer 153 w Krakowie, słucham. A, jest! Pierwszy się skapnął, jak troluję. Cześć, witam cię serdecznie. Dobrze mnie słyszysz? To w porządku, to telefon działa. Dzięki za pomoc w teście. Trzymaj się, buziaczki, hej. Dobra, teraz lepiej go wyłączę. To było strasznie miłe, że tak dużo osób zadzwoniło w tak krótkim czasie. Ej, serio. <clears throat> Ale wracając do konkretów, jak widzicie, telefon działa, a widzowie są super. Przepraszam, że trochę was potrolowałem, ale jakoś tak nie mogłem się powstrzymać. A ten gadżet uważam za jak najbardziej warty swojej ceny. I jak będę wychodził na imprezę, to szczerze mówiąc chyba wolę wziąć taki tani i mały telefon, niż taki duży i drogi, który mógłbym zgubić, gdybym gdzieś zbłądził na mieście. To ma sens, nie?
To ma sens.
To ma sens. Dobrze wydane 50 zł. Szanowni Państwo, miniaturowa zabawa, reklama kontra rzeczywistość. Swoją drogą ostatnio nagrałem nawet taki odcinek, ale w tym przypadku chodzi o to, czy produkt, który leży przede mną, wygląda tak jak na zdjęciu. Tak wygląda zdjęcie i jest to plecak, który powinien wyglądać w realu tak, jakby był w 2D. Zapłaciłem za niego 67,99 i mam nadzieję, że był warty tej ceny, bo na zdjęciach, jak widzicie, wygląda obiecująco, a w realu? Okej, to jest chyba tył. Okej, a tutaj przód. Ej! W dużej kamerze już teraz dobrze wygląda, otwórzmy go! I tak wygląda po wyjęciu z opakowania. On serio wygląda, jakby był w 2D. Zobaczmy, jak w środku. Zapach nowości, zapach. Tak wygląda w środku. Jest dość przestronny. Zobaczmy, czy zmieści się guzik do subowania. Dodatkowo nam go oświetli. No proszę, guzik do subowania, mimo sporych gabarytów, mieści się bez problemu. Jeżeli chodzi o zameczek, zapina się. Tutaj mamy jeszcze jakieś dodatkowe kieszenie. O proszę. Tu jest kieszonka z przodu. Prawdopodobnie na dzienniczek szkolny. Są jeszcze dzienniczki szkolne?
Chyba nie, chyba są tylko elektroniczne.
Ech, kurczę. Tutaj mamy środkową kieszeń. Proszę bardzo, tutaj też by coś weszło. Na przykład drugie śniadanko. Wygląda na dość pakowny. Jak widzicie, faktycznie wygląda, jakby był w 2D. Ale najważniejsze, jak będzie wyglądał na plecach. I co, Archie? Jak wygląda?
Stylowo.
Stylowo?
Tak.
Mam to flow?
Tak, masz, masz, masz.
Mam flow. Idę do szkoły, yo. Ej, on serio wygląda nie najgorzej. Kurde, 2D w 3D.
Pewno oryginalny.
Oryginalnie, no. Także 7 dyszek to ogólnie nie jest zła cena za plecak, szczególnie taki oryginalny. No, a ja mogę wracać do mojej gimby.
Już nie ma gimnazjów.
To jak ja mam teraz ludziom mówić, że są gimbusami? Gadżet numer 3 kosztował 96 zł i ledwo zmieścił się w budżecie. A jest to kamera Wi-Fi, ale nie taka zwykła, bo Wmontowana w żarówkę. Tak, jest to żarówka z ukrytą kamerą i jak podaje producent, powinna obejmować kąt 360 stopni, w co nie do końca chce mi się wierzyć, ale jak widzicie, ewidentnie mam pomysł, jak to sprawdzić. Żarówka jest dość duża, ale mam tutaj lampkę, mam nadzieję, że się zmieści. Wkręćmy ją. <laughs> Ej, to Houston, mamy problem. To tak trochę się nie mieści. Zamontujemy do innej, spokojnie. Jeszcze odkleimy sobie tutaj folijkę i zamontujemy ją na naszej studyjnej lampie. Tutaj zmieści się bez problemu. Ciekawe, czy ona świeci. O, coś we mnie migło. Instrukcja.
System starting up. Wait to be configured.
Co? <laughs> Co? Ta żarówka do mnie mówi, o co tutaj chodzi? Lol, mamy obraz. Patrzcie na to, to jest obraz z żarówki. Spróbuję położyć tutaj dłoń. Wow, jest gdzieś tak w 3 FPS-ach, ale w teorii to działa. Co ja mogę z tym jeszcze zrobić? Przede wszystkim nastawię ją na siebie. Elo, pozdrawiam z żarówki. LOL, to ma naprawdę szeroki kąt. Zobaczcie zresztą tutaj na obrazie z telefonu. Wow! <clears throat> Chwilę musiałem się tym pobawić, ale już wiem, jakie ta żarówka ma opcje. I patrzcie na to. Tutaj w tej chwili macie ekran z mojego telefonu, więc opcja numer 1 to jest oczywiście włączenie światełek. Są to światełka z boku i nie świecą jakoś mega jasno, ale jakieś tam oświetlenie dadzą, plus będzie bardziej imitowała żarówkę. Kolejna rzecz. Możemy mieć wideo czarno-białe, tak jak teraz widzicie na ekraniku, albo takie o w kolorze. Ale to, co jest naprawdę fajne, a powiedziałbym wręcz, że szpiegowskie, to to, że przez naszą żarówkę możemy podsłuchiwać. Czajcie to, zostawicie sobie żarówkę gdzieś w pokoju i możecie słyszeć, co dzieje się dookoła. Zresztą zobaczcie sami. Cześć, żarówko. To ja, Norbert. Słyszycie mnie, prawda? To jest strasznie spoko, ale jeszcze bardziej niesamowite jest to, że przez naszą żarówkę możemy do kogoś mówić i w ten sposób można naprawdę kogoś nastraszyć. Więc zdejmę mikrofon, zostawię go tutaj i odejdę z telefonem do innego pomieszczenia. Halo, Archie, zostaw to! Zostaw to, złodzieju, wracaj tutaj! Zostaw mój telefon! Proszę to w tej chwili odłożyć na miejsce. Więc jak widzicie i słyszycie, jakość wideo i audio tego urządzenia pozostawia wiele do życzenia, ale jeżeli chodzi o jego funkcjonalność, to ta według mnie zdaje egzamin. Jest naprawdę spoko. To jest ciekawy gadżet. Najważniejsze, że można nim szpiegować. <laughs> Idealne dla control freaków, czyli na przykład dla mnie. Największa paczka, największy gadżet, ale nie największa cena. Zapłaciłem za niego 63,70, a jest to taki, proszę bardzo, nalewak do gazowanych napojów. Ciekawe, czy działa. Jest tutaj Nie wiem, czym jest to, ale jest na nim napis Bar Butler, ale widać go tylko pod światło i w ogóle to się O! Jestem tu! Halo! Dzień dobry, to ja! Kolejny element. To już trzon główny. To wygląda jak shisha. Trochę nadmiaru folii. No i proszę, mamy wężyka. Mamy też jak na razie zabezpieczony spuścik. Ej, to wygląda, jakbym miał tankować tym auto. Ale ja tutaj się zatankuję zara. Okej, jak to ma działać? Okazuje się, że działa to bardzo prosto. Wystarczy tylko wlać napój od góry. Myślę, że tyle na start wystarczy. Zgodnie ze skalą wlaliśmy tutaj pół litra. Teraz zamykamy sobie czubek, wkładając i przekręcając go. I zamknięte. No i mamy tutaj też szklaneczkę. I wypada sprawdzić, czy to działa. 3, 2, 1 i... O! Leje się coś. Moment. Tak nie za szybko, ale się leje. Tak już się nie leje. Halo. Proszę działać. Moment, zróbmy to w ten sposób. I działa! Proszę bardzo, fizyka. Ale okazuje się jednak, że szklanka musi być poniżej stołu, nawet jeżeli napój jest gazowany. Leje się dość powoli i napełnienie całej szklanki zajmuje dłuższą chwilę, ale wygląda bardzo fajnie, jest to nietypowy gadżet i na imprezę, gdyby wlać tam coś innego, byłoby całkiem spoko. Ile to kosztowało?
63,70.
No 63,70, nie aż takie drogie, a gadżet fajny, ciekawy i na pewno zainteresuje naszych gości. Ale go nie umyłem, więc lepiej nie będę tego pił. W poprzednim odcinku gadżetów, który możecie zobaczyć klikając w kartę o tutaj, testowaliśmy między innymi czytnik linii papilarnych wpinany do USB, dokładnie ten, który widzicie w tym miejscu. Tym razem również mamy czytnik linii papilarnych, ale wmontowany w kłódkę. Za jego pomocą można zamknąć sobie plecak, szafkę w szkole albo, opcja dla odważnych, zabezpieczyć łańcuch od roweru. Zapłaciłem za nią 56,40, czyli wciąż poniżej stówy, a w środku wygląda właśnie tak. Tutaj mamy czytnik, sama kłódka jest dość ciężka i wygląda na w miarę solidną. Czy jestem w stanie ją rozerwać rękami? Nie jestem. Jeszcze raz. Zdecydowanie nie jestem, co już jest dużym plusem, bo przypominam, jest to gadżet z Chin. Nigdy nie wiadomo, dlatego też je testujemy. Oprócz kłódki jest też instrukcja i kabelek do ładowania. Pytanie, co się stanie, jeżeli ta kłódka nam się rozładuje? No wtedy może być problem.
To może być problem.
Okej, otworzyła mi się sama, kiedy przejechałem po niej kciukiem. Teraz ją trzeba jakoś skonfigurować. Zamykamy kłódkę, przyciskamy palec, kiedy świeci na zielono, to jeszcze raz. I wtedy powinien być zarejestrowany jako odcisk palca. Okej, otworzyło na ten palec, a spróbujmy teraz na inny. No na bank nie mam takiego samego odcisku palca na kciuku, panie Chińczyk. Ani na tym. No dobra, mogę to otworzyć wszystkimi palcami. A nosem? Nosem też się otwiera. Moment, moment, może ja jeszcze coś ominąłem.
2 hours later.
<clears throat> Okej, jak się okazuje, przed zarejestrowaniem pierwszego odcisku kłódkę może otworzyć każdy palec, więc muszę poprawnie zarejestrować pierwszy odcisk, a w tym celu muszę przytrzymać palec, aż LED stanie się niebieski. Jest niebieski. I teraz muszę 10 razy zeskanować go w różnych pozycjach. 2, 3, 3, 4, 5. Jak jest czerwony, to znaczy źle. 6, 7, 8, źle. 9, 10. I był dłuższy sygnał, który oznacza, że mój palec ma władzę. Teraz to jest palec administratora tej kłódki. Zobaczmy tą władzę. No ewidentnie zawładnął. Pytanie, jak z innymi palcami? Haha! Haha! Archie, daj palca. Próbuj. O, a, złapał, jaki refleks. Jeszcze raz. A innego? A jeszcze innego? Widzisz, to jest palec admina.
Ty zawsze ze mnie robisz złodzieja.
<laughs> Włamywacz. Archie to jest zawodowy włamywacz.
Nie zgodzę się na to.
<laughs> Biedny. Archie, w następnym odcinku będziesz superbohaterem, obiecuję. Serio.
Dobrze.
Subujcie, żeby widzieć, jak Archie będzie superbohaterem. Nadrobimy te straty moralne.
Trzymam go za słowo.
<laughs> Tak będzie serio. Ale wracając do kłódki, skoro wiemy już, że działa, odbezpiecza się tym palcem, a tym na przykład nie, no to teraz spróbujmy coś nią zapiąć. Na przykład nasz szkolny plecak, tak żeby nikt nam nie zajmował kanapek. Kradli ci kanapki w szkole?
Tak.
Serio?
No.
A to źli ludzie. No to widzisz, Archie, no to teraz jakbyś miał taką kłódkę, to by ci kanapki nie zajmowali, pod warunkiem, że zmieści nam się do zamka. Otwórzmy ją. Zobaczmy, czy przejdzie przez oczko. No tu niestety nie. Tutaj mamy za mały zamek, ale może coś innego? Na przykład moja saszetka na portfel, klucze i telefon. Przez to oczko przejdzie i teraz spróbujmy tutaj. Tu też się zmieści. No i zabezpieczmy ją. Voila! Gotowe. Saszetka zabezpieczona. Zamka nie da się odpiąć. Już nikt mi na pewno przez taką dziurkę nie wyjmie portfela. No spójrzcie sami, nie zmieści się. No i jest to dość solidne. Spróbuję jeszcze raz rozerwać kłódkę. Rozerwać się nie chcę, nawet jak się staram. Ale otworzyć palcem? Jak najbardziej się da. Więc zamknijmy ją jeszcze raz. No i proszę, teraz bezpiecznie mogę wyjść na miasto i żaden kieszonkowiec mnie nie opędzluje. Trochę tak przypałowo wygląda, ale to może być spoko na przykład do szafki na siłowni. Proszę bardzo. Tam i w wielu innych miejscach taka kłódka mogłaby być naprawdę wygodna. W sumie w komentarzach możecie dać znać, gdzie wy byście zapięli taką właśnie kłódkę. A mi się przyda na siłkę. <laughs> Moi drodzy, przed nami najfajniejszy gadżet tego odcinka. Na chińskich portalach aukcyjnych często kosztuje ponad 100 zł, nawet 120, 130, 140, ale mi udało się go wyhaczyć za 94,20, więc udało się na styk zmieścić w budżecie. A jest to, uwaga, uwaga, miniaturowa konsola typu arcade, czyli taka jak te wszystkie fajne, stare flipery. Mi kojarzą się zarąbiście, jest na nie mega dużo fajnych, ciekawych gier, a na tej konsolce jest ich teoretycznie aż 156, ale nie wiem, czy możemy temu wierzyć, więc sprawdźmy. Czaisz, jedziesz sobie gdzieś pociągiem i wyciągasz sobie Arcade'a, który prezentuje się właśnie w taki sposób. Jest ładny, zewnętrznie muszę przyznać, że jest ładny. Mamy tutaj gałeczkę, mamy też przyciski, mamy kabel do ładowania i jeszcze jeden kabel, który przyda nam się trochę później. Najpierw sprawdźmy, czy to działa. Naprawdę, jaram się samym wyglądem tego urządzenia, bo nawet na półce będzie wyglądało niesamowicie. Ale najważniejsze jednak jest to, jak działa. Z tyłu mamy klapkę na baterię i zabezpieczenie śrubką, więc odkręćmy. Wylazła, a zasilanie jest na... Moment, tutaj nie ma blaszek od paluszków. Aha, tu są blaszki od innej baterii. Tak, powinna być w zestawie. I jest bateria w zestawie. Proszę bardzo, taka jak do telefonu, czyli będzie można sobie ładować, nie trzeba będzie marnować paluszków. Super. No to wkładamy, zamykamy, dokręcamy i gotowe. No to co? Czas ją włączyć. 3, 2, 1. Zaświeciło się. I tu też. I jest dźwięk. Ośmiobitowy dźwięk jak w klasycznych, starych arcade'ach. Wow! To wygląda i brzmi retro. Przyciemnię trochę kamerę, żebyście jeszcze lepiej widzieli wyświetlacz. I o, tak jest spoko. Pozwólcie, że przelecę na szybko listę, bo jestem ciekaw, czy jest ich faktycznie aż tyle, czy któreś się będą powtarzać. Do 30 się nie powtarzają. O, Sonic się powtórzył, ale to jest chyba inna wersja. Jest też oczywiście klasyczny Tetris na pozycji 150. Dojedźmy też na koniec listy. No i powiem wam, że tutaj faktycznie jest ponad 150 gier i żadna z nich się nie powtarza. Panie Chińczyk, szapoba, dał pan radę. To teraz trzeba jakąś odpalić. Nie wiem, czy to było klasyczne Mario. Zagrałbym sobie w klasyczne Mario, jakby było. Szukam Mario. Dobra, Mario nie ma, ale to pewnie dlatego, że są to gry raczej pochodzące z Segi. Ale są za to wojownicze żółwie ninja. Odpalamy! Ja jestem wielkim fanem samurajczykowych mieczy, więc wybieram tego. Jezu, jaki to ma klimat! Scena pierwsza, Nowy Jork. No i proszę, gałeczka w pełni operatywna. W lewo się da, w prawo się da. W górę się da, w dół się da. A przyciski? Którym się atakuje? Dobra, tu mamy atak, tu mamy skok. Okej, czyli tylko dwa działają, no ale pewnie do tej gry są akurat potrzebne dwa. No i bijemy złych kolesi w maskach. Wow, <laughs> ja naprawdę spędzę nad tym noc. Dobra, nie, ja muszę to wyłączyć, bo ja będę w to grał w nieskończoność. Nam zejdzie za długo na planie, a chcę jeszcze przetestować jedną ważną rzecz. Wcześniej pokazałem wam ten kabelek i podobno za pomocą tego kabelka tą małą konsolę da się podpiąć do telewizora. Więc cięcie i sprawdźmy to. Dlatego przenieśliśmy się do dużego pomieszczenia, gdzie mamy duży telewizor i naszego małego arcade'a. Z tyłu podpięty jest już kabel, więc teraz wystarczy wpiąć go tutaj i zobaczmy, czy zadziała z telewizorem. 3, 2, 1. Konsola włączona. Jest dźwięk? <laughs> To działa z TV-kiem! Może jakość nie jest najlepsza, no ale to jest arcade'owa konsola, tutaj nie może być dobrej jakości. Tutaj musi być pikseloza, bo to w tym wszystkim chodzi. No to teraz zobaczmy, jak się na tym gra. W co teraz gramy, Archie?
Jakiegoś Sonika. O, Sonika.
W Sonika? Dobra, odpalamy Sonika. To jest klasyczny tytuł na Segę. Guzik start i bang! Teraz to robi tak naprawdę za pada, za kontroler. A tutaj mamy cały wyświetlacz, więc mogę sobie to wygodnie trzymać. Jest logo Segi. LOL, jaka animacja, jakie 3D!
Wow, wow, wow! Halo, halo! Press start, no to start! I lecimy. Wow, trochę ciężko mi się tu odnaleźć. Nasz Sonic się strasznie ślizga. Da się go zmienić w kulkę. Boże! Ja w to grałem na Segę! Ja miałem tą grę w dzieciństwie! Jejku, pokażę wam tutaj gdzieś obrazek Segi, jaką miałem w dzieciństwie. Miałem identyczną grę. Ojejku, ja nie pamiętam jej tytułu. W sensie wiedziałem, że to jest Sonic, ale nie wiedziałem, która część, bo jest tego naprawdę dużo i to jest dokładnie ta część. Już to poznaję, pamiętam nawet fizykę tej gry. Ja pierniczę, ale w to będę grał! To jest najlepsza rzecz dzisiejszego dnia. To jest genialne. Moi drodzy, przyjrzyjcie się uważnie, bo to nie tylko najlepszy gadżet z dzisiejszego odcinka, ale najlepszy gadżet, na jaki do tej pory wydałem pieniądze, jeżeli chodzi o zamawianie z Chin. I mówię o tym całkiem serio. Nie będę wam dawał żadnego linku w opisie, nie będę wam dawał też żadnych refów. Jeżeli chcecie, to znajdźcie sobie coś takiego, wpisując na dowolnej wyszukiwarce hasło mini arcade. Znajdziecie bez problemu. A w ramach tego, że jest to najlepszy gadżet, na jaki wydałem hajs, to od tej pory na każdym odcinku będzie leżał w tle na półce i niech to stanie się naszą tradycją. Jeżeli któryś gadżet będzie wyjątkowo imponujący, tak jak ten, to będzie stał na stałe na półce. A wy pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod warunkiem, że ten odcinek podobał wam się tak bardzo jak mi. A tymczasem żegnam się z wami serdecznym chłocia! I pamiętajcie o sobie.